Dzień dobry, witam Państwa. Znajdujemy się w łódzkim Orientarium, w łódzkim Ogrodzie Zoologicznym. Już w niedługim czasie zamieszkają tutaj orangutany sumatrzańskie. Dzisiaj w Dniu Orangutanów chciałbym Państwu powiedzieć parę słów o orangutanach, które no niestety w naturalnym środowisku bardzo zagrożone są wyginięciem. Każdy z nas może coś zrobić dla orangutanów i dla wszystkich zwierząt, które zamieszkują Malezję, Indonezję, te dwie wyspy, na których żyją orangutany, czyli Borneo i Sumatrę. Pamiętajmy i zastanówmy się, jak kupujemy produkty, czy one zawierają certyfikowany olej palmowy, ponieważ największym problemem dla orangutanów jest to, że ich naturalne środowisko jest przemieniane na plantacje palm olejowych, z których powstaje olej palmowy. Dlatego jeśli kupujemy produkty zawierające olej, powinien on być certyfikowany, a czasami warto się zastanowić, czy w ogóle kupować takie produkty. Drugą rzeczą, którą możemy zrobić, no niestety popularne jest na przykład meble, podłogi z drzew, które pochodzą z Borneo, Sumatry, więc jeśli już musimy kupować takie produkty, również sprawdzajmy, czy one są certyfikowane. A tak naprawdę najlepiej nie kupować takich produktów z drzew z tych dwóch wysp, no bo w ten sposób przyczyniamy się między innymi do wymierania orangutanów sumatrzańskich, a w naturalnym środowisku zostało ich tylko już jest trzynaście czternaście tysięcy. Wyspa Sumatra jeszcze kilkadziesiąt lat temu była prawie w stu procentach zalesiona. Teraz pozostało tylko kilkanaście procent lasów. Orangutany sumatrzańskie żyją tylko w północnej części wyspy. No i niestety człowiek bardzo napiera na ich naturalne środowisko i podstawą jest to, żebyśmy pozwolili im przetrwać. Będą lasy, jest szansa, że przetrwają orangutany. Nie będzie lasów, no niestety ta szansa ich przetrwania w naturze jest bardzo niewielka. Łódzki Ogród Zoologiczny również będzie przystępował do ochrony tego gatunku i to będzie nasz podstawowy cel, gdy będziemy razem tutaj żyli w łódzkim Orientarium, w łódzkim Ogrodzie Zoologicznym.